Czasami trudno dogadać się ze sztuczną inteligencją, bez względu na to, czy korzystamy z Copilota, czy innych modeli. Pokażę Ci trzy super triki, które warto znać. Pierwsza rzecz to narzucenie naszemu modelowi roli, czyli powiedzenie mu: dobra, od teraz jesteś Visual Basic Developerem, od teraz jesteś dyrektorem zarządzającym albo jakimś starszym specjalistą. To powoduje, że sposób, w jaki czat odpowiada, będzie zdecydowanie lepiej dopasowany do naszych oczekiwań. Druga sprawa to wrzucanie mu zadań krok po kroku. Tutaj mamy akurat zadanie związane z napisaniem makra i pierwsza grupa zadań. W rezultacie otrzymaliśmy kod, który za pierwszym strzałem działał perfekcyjnie. Poprosiłem go zatem o kolejny krok, a więc rozbiłem mu zadanie na poszczególne etapy, tak aby sztuczna inteligencja była w stanie sobie z nim poradzić. I ostatni super trik to dorzucenie jakiegoś przykładu albo kontekstu kolumn, na których przyjdzie nam pracować, bo dzięki temu odpowiedzi są do nas perfekcyjnie dopasowane. Chcesz więcej trików? Sprawdź excelai.pl.